Opowiadania dla superdziewczynek i superchłopaków, czyli z głową w chmurach. Uczta, część pierwsza rozdziału. Jestem potwornie głodna, jęknęła Zuzia na widok reklamy chipsów. Żyrafa Wiola na razie nic nie mówiła, tylko stąpała za Zuzią z rozpromienionym pyszczkiem. Siabadabada, siabadabada, nuciła z werwą. Od jakiegoś czasu dręczył ją wilczy apetyt na spacer, na który nie zawsze mogła sobie pozwolić. Chwalić, że na ulicy, którą właśnie zmierzały, rzadko ktoś się pojawiał, więc cała w pąsach i lekka jak ptaszek dreptała na małych, łaciatych nóżkach. Może najemy się jabłek? Z boku za płotem jest sad, zaproponowała, przystając na środku chodnika. No co ty, Wiolu, zaperzyła się Zuzia. W domu w lodówce jest obiad. Pomyśl sobie, wystarczy zrobić dwadzieścia razy po dziesięć kroków, a potem znowu dwadzieścia razy po dziesięć kroków i usiądziemy przy stole. Słyszysz? Ale kiedy Zuzia się obróciła, żyrafa za sprawą swoich magicznych mocy była wyższa od najwyższej jabłonki. I zwykłe dziesięć jej kroków starczyłoby, żeby znalazła się w domu. No zgódź się, złociutka, nazrywam ci tyle jabłek, ile zapragniesz, obiecywała z zadowoleniem. Myślę, że tak nie wypada. To kradzież, sprzeciwiła się Zuzia. A kto powiedział, że nie zapłacimy? Wiola napięła grzbiet. Mamy walizkę pieniędzy? Mamy. Chyba nie sądzisz, złociutka, że ktokolwiek, choćby z pomocą rodziny, mógłby zjeść tyle ton jabłek. Ziemia będzie się kręcić dalej, jak kilka weźmiemy. Przechyliła metrową szyję przez ogrodzenie i zawisła głową nad sadem. O Petronelo, cudowny ogród! Relacjonowała z zapartym tchem. Za sadem są kwiaty, setki, tysiące, miliony. Co za przykładny ogrodnik. W końcu zaczęła zdejmować jabłka, podając po jednym Zuzi. Masz, bierz, na zdrowie. Hał, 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 huknęło nagle, ni to z jabłonki, ni z gruszy, ni z kwaśnej wiśni, która rosła w pobliżu. I wtedy Wiola spostrzegła, że za drzewami czai się pies. A kuku, pieseczku, a kuku! Wyjrzała zza niskich koron. Bez obaw zapłacę gotówką. Chlip, chlip.
Wzruszona nie kryła łez, bo szczerze kochała zwierzęta. Najmocniej rodziców i dziadków. No i rzecz jasna psy. Miała w przeszłości jamnika, z którym co dzień chadzała po łąkach, lasach i na zakupy. Życie jednak płata nie lada psikusy. Jamnik zadurzył się w czarnej pudelce, z którą chciał jechać do Chin. Naturalnie, jak na rozsądną żyrafę przystało, Wiola nie śmiała przeszkadzać miłości, bo z jakiej racji? Więc pomachała obojgu na pożegnanie. Hał, hał, hał! Pies nie przestawał zawodzić. Wiola zerwała jabłko i cisnęła przed siebie. No chodź, cmok, cmok, zacmokała. Aport, pieseczku, aport! Niestety, pieseczek, czy raczej tygrys z rozdartym pyskiem, nie przypominał skorego do harców. Ujadał i szczerzył zęby do tego stopnia, że Wiola straciła cierpliwość. Powinieneś się wstydzić. Fukasz i fukasz. Już mam migrenę. Tu powiesiła na drzewie banknot, wart wiele więcej niż zakupione jabłka, i powróciła na cichszą stronę płotu. Wiesz co, złociutka? Wyznała, zmniejszając się do rozmiarów Zuzi. To był typowy pies ogrodnika. Sam nie chciał, a innym brać nie pozwalał. Jeżeli chcecie wiedzieć, co działo się dalej w rozdziale Uczta, zapraszam do drugiej jego części. Zapraszam również na moją stronę internetową i na Facebooka. I pamiętajcie, warto czytać.